Słyszałem o rejestrze dłużników ERIF. Chcę nawet wpisać tam swojego dłużnika. Czekam tylko na wyrok sądu.
Znajomi mówią mi, że firmy zakładające internet sprawdzają, czy ich klienci nie mają długów. Podpisują umowę wtedy, gdy dług zostaje spłacony.
Słyszałem, że w biurach informacji gospodarczej są informacje o długach, ale także są informacje na temat terminowo opłacanych rachunków. Bardzo bym chciał się dowiedzieć, czy w takim rejestrze są jakiekolwiek informacje na mój temat.
Rejestr Dłużników ERIF to Biuro Informacji Gospodarczej, w którym możemy sprawdzić wiarygodność finansową pracodawcy, dewelopera, biura podróży i innych firm. Możemy również sprawdzić informacje na nasz temat. W rejestrze znajdują się dane dłużników, a także informacje pozytywne o rzetelnie spłacanych zobowiązaniach.
Rejestr Dłużników ERIF stawia na jakość usług i wiarygodność danych. Spośród działających w Polsce biur informacji gospodarczej tylko Rejestr Dłużników ERIF regularnie weryfikuje stan i strukturę bazy we współpracy z niezależnym biegłym rewidentem. Dzięki temu zawsze udostępniamy naszym klientom sprawdzone i aktualne dane. Naszą misją jest bowiem budowanie wiarygodności i odpowiedzialności między uczestnikami rynku.
Korzystanie z usług rejestru dłużników ERIF jest niezwykle proste. Wystarczy dostęp do internetu. Konsumenci mogą skorzystać z serwisu infokonsument.pl. O każdej porze konsumenci mogą sprawdzać informacje na swój temat oraz ustalać, czy ktoś w rejestrze szukał danych na ich temat i jaką informację otrzymał. Mogą również sprawdzać przedsiębiorcę.
Rejestr Dłużników ERIF współpracuje z szerokim gronem odbiorców. Są to m.in. korporacje, małe i średnie przedsiębiorstwa, instytucje oraz jednostki samorządu terytorialnego, a także konsumenci. Nasi klienci cenią oferowane przez rejestr narzędzia, ponieważ pozwalają one sprawdzić wiarygodność potencjalnego klienta przed podpisaniem umowy, a także skutecznie odzyskać należne płatności.
Znajomy powiedział mi, że dba o swoją wiarygodność finansową, bo dostaje lepsze kredyty i to mu się opłaca. Polecił mi stronę infopozytywni.pl.